Witam was bardzo serdecznie w kolejnym specjalu na moim kanale. W tym specjalu chciałbym wam podziękować za 100 subskrypcji na moim kanale. Za 100 subskrypcji, tak, nie przesłyszeliście się, za całe pierdzielone 100. Przez 9 miesięcy dla was nagrywałem. I <laughs> fuh, trochę się stresuję, ale dobra, okej. Fuh, chciałbym wam po prostu no podziękować za te 100 subskrypcji, bo dla mnie ta liczba jest bardzo, ale to bardzo wielka i z tego miejsca chciałbym wam bardzo serdecznie podziękować za to, co robicie pod moimi filmami, jak i pod moimi live'ami. Dokładnie. I z tego miejsca chciałbym pozdrowić moich widzów, jak i moją kochaną dziewczynę. Dajecie mi więcej motywacji do nagrywania takich filmów dla was i w ogóle. Ten specjal może być troszkę dłuższy niż wszystkie, bo dla mnie ta liczba jest coś, po prostu coś niesamowitego dla mnie to jest, także staram się, żeby filmy dla was były troszkę, troszkę lepsze i tak dalej, i tak dalej, także jeszcze raz dziękuję za te 100 subskrypcji na moim kanale, z całego serca wam dziękuję. I co? Myślę, że jak będę dla was więcej nagrywał, to może kolejne 100 się pojawi. Oby! A tymczasem trzymajcie się i do kolejnego specjalu na moim kanale. Pa, pa! Wow.